Mi Bronczek mi wybił w pizdu.
Aha, jeszcze bot.
Jak oni skaczą wszyscy, zobacz sam! Jak gumisie skaczą tam i siam.
Ej, Django, ty jesteś ostatni?
Tak.
O, gumisie cały świat już zna. Gumiś to fajny miś.
Adam, kurwa, zobacz, tu się szarpie z nami.
Dobry?
O kurwa, twoja mać.
O ja <laughs> Jak zajebiście wąsko pojechał!
Dobry?
Nie!
Cieplutko miałem.
Jadę.
Bo chcę zobaczyć, to dobry, kurwa, jeszcze raz.
Na razie.
O ja!
Dobry, dobry.
Matias Ginter zginął prawie.
Macie
Sobie lepsze auto, stary mówił, nie warto, bo się będzie ciągle jak stare baby nad wartą.
Do odebrania.
Z polecenia, z ogłoszenia, swe marzenia.
Mój stary wyjeżdża do Michała, co?
Z matką.
Jakim cudem Brian startuje?
Bone Breaker Valley.
Jak?
Bone Breaker Valley, to jest też fajne.
O Boże, jak tam dzwonią,
Bone Breaker Valley.
Ej, Adaś, kurde, zarąbiste.
Jedna?
A wiecie, którą jeszcze możesz...
Ja pierdolę.
On nie dobiegnie, kurwa! Na 100% biała bez majtek się, co?
A tam
Ten, wiesz, która Adaś by była jeszcze spoko.
Dawaj, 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 dawaj. Tutaj, tutaj.
O ja pierdolę, białego pojebało!
Masz przejebane.
Nie, mordo, nie dojedziemy, kurwa!
I chuj.
O kurwa!
Uważaj!
Na węgiel będzie.
Nie, serio!
Ale
O bo... <laughs> Nie wierzę! Kurwa, koziołkuję 2 dni już!
Bronek, gdzie ty jedziesz, kurwa, to hit, nie? O kurwa!
Ten jak tam cofał.
Ja pierdolę, co tu się dzieje?
Zabiją!
O ja... Boże, co tu jest?
Dobry.
Dobry. Boże! Coś w powietrzu tylko widziałem, co nie?
Bolek teraz skacze jak coś.
Ta mama teraz skacze jak co? Co? Co, kto to powiedział?
<laughs> Druga zmiana.
To twoja na pierwszą! O kurwa. Pojemy.
O nie!
Sorry,
Coś to
O Boże!
Sorry.
Hej, kurwa! Który w tą stronę pojechał? Któryś na środku, ten tak podskoczył?
Odbiłem się od
Tak podskoczył, że... O ja pierdolę, dobra.
Odbiłem się
O Boże! Biały nie dojedzie! Nie dojedzie! Jest, nie dojechał!
No nie.
Ej, Django tak na mnie, Django tak na mnie kminie, że aż muszę się wyciszyć.
Nieźle. Nie, nie, nie. Ty kurwa.
Poszedł rybki zwyzywać, co?
Może daj, ucałował jednak
Przeskoczyłem tym nawet, więc kozak.
Jaki psi pierdol.
No to pójdę w tamtę stronę.
No, tak było.
Dobra.
Oddałem mu.
Boże, umiadam to zaraz woli nagle pizdę taką 30 na godzinę.
Ha! Bo się odbiłem od ściany.
30 na godzinę.
Niezła pizda, tutaj chyba tyle Leonem kurwa jedzie.
Pizda 60 na godzinę. Ciekawe, czy masz siłę.
Jak oni się tu ładują na czołówce.
No to jest najlepszy zakręt ogólnie, bo tego nie rozumiem.
Ty pierdoleńcu głupi. A żeby ci w Passacie zawadził kurwa miską jak na domku będziesz jechał, co?
Ojoj.
Oj, tam może zawadzić, nie?
Oj, oj, oj.
Ej chuj, dobra, pomnę.
Dobrze, kurwa! Co?
Co tam się wpierdala?
Biały nie trafi w ścianę się wpierdoli, mnie tu utłukł.
Oszukista.
Ja pierdolę!
Ale jestem szeroko do Bronek i on nadal...
Kurwa, nie! Kurwa, nie zdążyłem! Nie zdążyłem! Kurwa, nie zdążyłem! Ale ty, że ja przeżył to!
Jebnijcie mu proszę.
Ja, że ja to przeżył!
No i będzie ta kurwa migała jeszcze.
Ja, tylko Bronek przed tobą.
Walę cię na pierwszym zakręcie.
Boże, Tanas, jakie punkty ma.
Punktów fakt.
Nie, nie o to mi chodziło, my chcemy, ja chcę po prostu dojechać, o to chodzi.
Tanas!
No.
Fakt na mnie?
Dobra!
Ale teraz
chętnie
20... Ile to dni? Ile to dni, kurwa, będziemy jechać? Bo Andzia z obiadem czeka, powiem, że na jutro odgrzała.
Ja pierdolę 20. Ja pierdolę, co tam Adam?
Adam kaczkę dusi chyba.
Kaczkę dusi jebany. O kurwa.
Wyobraźcie sobie, jak on złapał za tą długą szyję i góra dół, góra dół, a kaczka. Ale kaczki tak robią, kurwa, chyba.
Po odcinku.
Nie pogra sobie dzisiaj niestety.
Możesz dołączyć na ostatni.
Aha.
Nie, no bo
Czemu jestem taki?
I chuj, teraz przejebany jedziesz autobusem, nie?
Tak, to znaczy ja.
Pierdalaj się w nich jak. O kurwa, biały mnie dogonił.
Dobrze.
Kurwa. Ja pierdolę.
Cześć.
Ja pierdolę. Co tu się dzieje? To 14 okrążenie dopiero.
O Boże. Ja myślę, że to Rottweiler jest, to nie?
A weź tam Adama lepiej upoluj.
On mnie upoluje cały czas, kurde, gryzie, to nie?
Ej, wyobrażacie sobie, jakby Bronek teraz tak jeździł, kurwa, tym?
Tym do tyłu. No ale to...
Broneczek. Ja pierdolę.
O Jezu, Jakusa nie...